Słowo Boże na dziś, czwartego września. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, niech uważają nas ludzie za sługi Chrystusa i za szafarzy tajemnic Bożych, a od szafarzy już tutaj się żąda, aby każdy z nich był wierny. Mnie zaś najmniej zależy na tym, czy będę osądzony przez was, czy przez jakkolwiek trybunał ludzki. Co więcej, nawet sam siebie nie sądzę. Sumienie nie wyrzuca mi wprawdzie niczego, ale to mnie jeszcze nie usprawiedliwia. Pan jest moim sędzią. Przeto nie sądźcie przedwcześnie, dopóki nie przyjdzie Pan, który rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte i ujawni zamysły serc. Wtedy każdy otrzyma od Boga pochwałę. Psalm responsoryjny trzydziesty siódmy. Zbawienie prawych podchodzi od Pana. Miej ufność w Panu i czyń to, co dobre, a będziesz mieszkał na ziemi i żył bezpiecznie. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twego serca. Powierz Panu swą drogę, zaufaj Mu, a On sam będzie działał. On sprawi, że Twa sprawiedliwość zabłyśnie jak światło, a prawość Twa jak blask południa. Odstąp od złego i czyń dobro, abyś mógł przetrwać na wieki, gdyż Pan sprawiedliwość miłuje i nie opuszcza swych świętych. Zbawienie sprawiedliwych pochodzi od Pana. On ich ucieczką w czasie utrapienia. Pan ich wspomaga i wyzwala. Wyzwala od występnych i zachowuje. On bowiem jest ucieczką. Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło życia. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniowie Jana dużo poszczą i modły odprawiają. Podobnie też uczniowie faryzeuszów. Natomiast twoi jedzą i piją. A Jezus rzekł do nich: czy możecie nakłonić gości weselnych do postu, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego i wtedy w owe dni będą pościli. Odpowiedział im też przypowieść: nikt nie przysz- przyszywa od starego ubrania jako łaty tego, co oderwie od nowego. W przeciwnym razie i nowe podrze i łatwa z nowego się nada do starego. Nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. W przeciwnym razie młode wino rozerwie bukłaki i samo wycieknie i bukłaki przepadną. Lecz młode wino należy wlewać do nowych bukłaków. Kto się napił starego, nie chce potem młodego. Mówi bowiem, stare jest lepsze. Oto słowo Boże. Bogu niech będą dzięki.